Popyt na mieszkania i domy stale rośnie. Wynika to przede wszystkim nadal z dużych potrzeb mieszkaniowych Polaków, a także kwestii, że zakup nieruchomości jest dobrą inwestycją kapitału.
Polacy najchętniej kupują niezmiennie mieszkania dwupokojowe w okolicach 40 kilku metrów. Na drugim miejscu plasują się mieszkania jednopokojowe, chociaż tych od zawsze brakuje na rynku. No i później mamy te mieszkania większe, które rzeczywiście przybrały na popularności w pandemii i to jest spowodowane tym, że w momencie, kiedy zostaliśmy zamknięci na lockdown, musieliśmy spędzać dużo czasu w domu, okazało się, że przydałby się nam dodatkowy pokój, czy to dla dziecka, czy to pokój do pracy, więc rzeczywiście część nabywców dokonała decyzji o tym, żeby się powiększyć i faktycznie zdecydowali na większe mieszkanie, czy na przykład na dom.
Według najnowszego badania Barometr Zdrowych Domów Polacy oprócz oczywistych kryteriów wyboru nieruchomości, takich jak metraż, cena lub lokalizacja, zwracają również uwagę na aspekty jakościowe i zdrowotne budownictwa. Aż 87% badanych zwraca uwagę na funkcjonalność pomieszczeń i wygodę domu. Ostatnio zyskały na znaczeniu takie aspekty jak dostęp do zewnętrznej przestrzeni typu ogródek, taras, balkon.
Rzeczywiście, o ile wcześniej, przed pandemią, około 25% ankietowanych odpowiadało, że jest to bardzo ważny czynnik dla nich przy wyborze mieszkania, tak w tej chwili jest to powyżej 52%. Bardzo mocno projektanci w tej chwili walczą o to, żeby każde mieszkanie miało swój własny kawałek chociażby balkonu oraz wprowadzamy większą ilość przeszkleń. Te przeszklenia są oczywiście bardzo ważne, jeżeli mamy spędzać większą ilość czasu w budynku, chcemy mieć dostęp do światła naturalnego. Wprowadzamy okna dachowe, wprowadzamy większe okna pionowe.
83% badanych zwraca uwagę na doświetlenie pomieszczeń. Chcemy mieszkać w jasnych, świetlistych domach. Według przepisów powierzchnia okien powinna stanowić minimum 12,5% powierzchni podłogi, natomiast w nowoczesnym budownictwie często ten wskaźnik sięga 30%. Światło ma dobroczynny wpływ na nasze zdrowie, dobre samopoczucie, koncentrację, a nawet zdolność uczenia się. Dlatego powinniśmy zadbać, aby szczególnie te pomieszczenia, w których w ciągu dnia przebywamy najdłużej, były dobrze doświetlone.